Okej, po śmierci mm, jestem przed wejściem do kolejnego pomieszczenia.
Да не высовывайтесь!
Trafiony w łeb. E, tam jest netrunner? Nie. Jeśli tak, to, to już nie ma netrunnera. Jeśli tak, to już na pewno nie ma netrunnera. Karabinek. E, I pozbyć się szybko. O właśnie, i wcześniej w ten sposób właśnie zginąłem. Jak mi pierdykło to w twarz, no to nie miałem szans. Zero szans na przeżycie. Tutaj trupka mi pokazuje. No właśnie. O, reputację mamy podniesioną do osiemnastego poziomu, a tam od dwudziestego chyba były te <clears throat> modliszkowe ostrza.
Możesz tu trafiła.
Ja pinkole. Jakie potwory. Ja też chcę tylko pogadać. Mam taki mały tylko rewolwer do przeprowadzenia miłej,
Wykorzystali go do nagrania, które go zabiło.
krótkiej
A potem jeszcze ubrali go z wszczepów.
konwersacji. Potwory nie ludzie. Potwory nie ludzie. No i tak to właśnie wygląda.
Gdzie jesteś?
Chyba blisko studia. Coś ci się udało osiągnąć?
Odblokowałam windę. Będzie nam łatwiej się stąd wydostać.
Super. Przyda się. Nie chcę już sprawdzać każdego pomieszczenia.
Jest. Tylko nie ruszaj jej na razie. Jeśli teraz nagrywa, to możesz jej zrobić krzywdę. Poczekaj, aż przerwę połączenie. Chwyć go i powiedz mi, kiedy będziesz odpinać. Dokładnie w tym momencie ja odłączę z tej strony.
Dobra, jestem gotowy.
Powiem kiedy. Ja też. Dobra? Teraz.
Gotowe.
Idealnie. Evelyn, słyszysz mnie?
Um, odłóż sobie pistolet.
Co jej jest?
Co z nią?
Nie wiem. Myślę, że jest w ciężkim szoku.
Myślę, że też by każdy był po tym, co jej prawdopodobnie robili.
Myślisz, że możemy ją ruszyć? Nie ma wstrząsu mózgu, uszkodzenia kręgosłupa?
Nie widać żadnych ran. Nie mamy wyjścia, Vi.
Dobra.
Ech, hej, Evelyn. Musisz mi powiedzieć, kto zlecił akcję.
Vi, serio.
Tak! Muszę teraz, bo jakby się okazało, że
Zabierzmy ją stąd.
I to jak najszybciej.
ją stąd wyciągnę,
Którędy?
Odcięłam drzwi i udało mi się przywrócić zasilanie w windzie.
No to do windy.
że ona mi zginie gdzieś tam po schodach czy coś, no to, to by była dupa. Nie no. To czemu ona poszła tu?
Nie traćmy czasu! Zabierzmy ją stąd.
No to what the hell, czemu pilnujesz tam drzwi, a nie staniesz tu przy windzie? What? Co się właśnie od Janie Pawliło? Co się właśnie odjebało?
No weź, naprawdę to jest takie trudne? Tylko jednego. Dla mnie.
Niech ci będzie, masz. Napawaj się.
Wreszcie coś innego niż smród miasta. Nie mów mi, że nie czujesz ulgi.
A.
Wchodzimy?
Idź, no jasne, nie zamierzam czekać.
No jasne, że wchodzimy. Nie po to odwaliliśmy tę całą robotę, żeby teraz czekać pod drzwiami. Aj, kurwa.
Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść. Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła.
Dlaczego jesteś na nią zła?
Czemu jesteś na nią taka wściekła?
Już dawno kazała jej spieprzać.
Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej chipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie.
Przecież wiesz, że muszę.
Wiem.
W takim razie nie rozumiem, dlaczego.
Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci braindance, które znalazłam.
Okej, obejrzyjmy je.
Rozumiem, że ty już je widziałaś.
Tak. Musiałam się mocno napracować, żeby je poskładać w coś sensownego. Ale nie chcę ci narzucać moich wniosków. Lepiej, żebyś sam to ocenił.
Okej. Nie wygląda to za dobrze.
Ile udało ci się zgrać tych braindance'ów?
Dwa, z czego jeden jest niezrozumiały. Reszta nagrań była w podobnym stanie co Evelyn.
Okej, pokaż mi.
Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię.
Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę. Chodź, Wi.
No, nie wygląda to najlepiej.
Hej, jak się czujesz? Może potrzebujesz czegoś? Nie chcę cię dręczyć. Chcę tylko porozmawiać. Słuchaj, to jest dla mnie bardzo ważna sprawa.
No, życia i śmierci.
Jeśli czegoś z tym nie zrobię, i to szybko, to umrę.
Naszego życia. Nie, ona nic nam nie powie. A nie mam zamiaru jej dotykać, bo osoba po jakichkolwiek przejściach ma na pewno wstręt na jakikolwiek rodzaj dotyku. Usiąść na łóżku obok opcjonalnie, ale my idziemy tu do braindance'iku.
Siadaj.
Dobra, zaczynajmy.
Dane były poważnie uszkodzone. Nie są w pełni edytowalne.
Okej, rozumiem. Dobrze, że w ogóle udało ci się je odzyskać.
Mm, zaraz się załadują.
No i znowu pur, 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 pur po oczach.
Obraz jest kiepskiej jakości, ale robiłam co mogłam.
Nie dziwię się, że ci ludzie z epilepsją faktycznie dostawali tam ataków czy coś.
Na co mam zwrócić uwagę?
Można dostać jobca.
Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia?
Potrzebujemy widoku na całe pomieszczenie. Sami wyciągniemy z Braindance'u wszystko, co nam potrzebne.
Sprawdzić jego korespondencję?
Jeśli dasz radę zrobić to dyskretnie.
Ten strój.
Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń. Staraj się zachowywać jak zwykle.
A gdyby sam zaczął mówić coś o biochipie, czy mam...
Biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance. Za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie. Reszta cię nie dotyczy, jasne?
Oho.
Możesz się rozejrzeć, jeśli chcesz.
Nie da się zobaczyć jej twarzy.
Och, zazwyczaj jestem w stanie złamać takie szyfrowanie. Ale teraz nic z tego. To musi być wyspecjalizowana netrenerka.
Ta, albo z takimi współpracuję.
Dobra, co my tu mamy?
Tu chyba nic ważnego.
Może nie, ale wszystkie są z miejsc położonych w Pacyfice. A to nam zawęża pole poszukiwań.
Okej, i mamy tylko jeszcze jeden trop na samym początku. Także tutaj za wiele nie mamy.
Co ona tu?
No dobra, ja chyba wiem, co to jest.
No?
To są symbole Wewe.
Znasz się na tym?
Niespecjalnie. Nie na tyle, żeby wiedzieć, co oznaczają. Ale słyszałem, kto ich używa.
No?
To mogą być Voodoo Boys. To mój najlepszy strzał w tym momencie. Ale nie mam pewności.
Aha.
Ten gang netrunnerów?
Ach jo.
Chyba ciężko będzie do nich dotrzeć. Ja bym nawet nie wiedziała, gdzie zacząć. Co teraz?
I...
Ach, czeka mnie wycieczka do Pacyfiki. Dobra, Judy, mamy to.
Ho, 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 ho. Ciekawie.
I co myślisz?
Evelyn nie była z nami szczera, ta kobieta, która ją... Mm.
Wygląda na to, że Evelyn nie była z nami do końca szczera.
To mało powiedziane. Gdybym wiedziała, w co ona się pakuje. O, jestem na nią taka wściekła.
Miała tylko nagrać dance. Niewiarygodne, że była w stanie na własną rękę zorganizować całą akcję w Konpeki Plaza i sprzątnąć biochip sprzed nosa swoim zleceniodawcom.
Dobra, nie?
Czyli to ona zatrudniła was wszystkich.
Ta.
Ona to na siebie ściągnęła. I na ciebie też.
Dokładnie.
Jest jeszcze jedno nagranie. Chcesz zobaczyć?
Pewnie. A czemu niby nie?
Dawaj. Chyba już nic więcej mnie nie zaskoczy.
Mhm. Coś w to wątpię.
Oui, li ale. Ou te gen raison, monzè tou intelligent pour ça, côté bien.
Francuski?
Monzè pas enragé. Oublie, c'est puis bon moyen nous gayer pour nous river son Yorinobu.
Po jakiemu ona gada?
Po francusku.
Nie wiem, może po kreolsku? No skoro to Voodoo Boys.
Może. Sprawdzę, czy mam autotłumacz. A ty spróbuj się dostroić do częstotliwości telefonu. Ciekawe, co mówi druga strona. Spróbuj przeskanować telefon. Mam? Poczekaj sekundę.
Musimy to przetłumaczyć. To musi być coś ważnego.
Spoko, znalazłam aktualizację do autotłumacza. Powinna być z tobą kompatybilna. Wgram ci.
Oui, li ale. Oui, li ale.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Ompli, c'est puis bon moyen nous gayer pour nous river son yorinobu. Faut que nous prenions chance là.
Co ja mam tutaj jeszcze złapać?
Mwen ta renmen
Uuu.
kwè menm jan avè w ke Silverhand ap mennen nou dirèk sou Alt.
Dobra, i zobaczmy, co oni tam gadają.
Oui, li ale.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Ou te gen raison, mon zet. Mon zet pas enragé. Ompli, c'est puis bon moyen nous gayer pour nous river son yorinobu.
Przed dojście do musimy zaryzykować.
Faut que nous prenions chance.
Mwen ta renmen kwè menm jan avè w ke Silverhand ap mennen nou dirèk sou Alt.
Chciałbym podzielać twoją pewność, że Silverhand doprowadzi nas do Alt.
Ou gen yon pi bon l'idée?
No.
Très bien. Si vous décidez suspendre critique sans pense, à continuer faire travail à vous.
Mhm, czyli wszystko, wszystko rozgrywa się wokół jakiegoś Alta, który ponoć jest w stanie udupić Arasakę.
Okej, Judy. Wystarczy.
I sam Johnny też nam o tym gościu wspominał.
Dobra, odłączam cię. Nie rozumiem, co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu.
Mam go we łbie.
Wiesz, o co mogło chodzić?
Mm.
Jego engram był na biochipie, który ukradliśmy.
N co?
Cyfrowy konstrukt osobowości. Chcę się nad tym spokojnie zastanowić. Dasz mi moment?
Mm, jasne.
Bardzo dziwnie gwizdała.
Czego ci ludzie mogą chcieć od Alt?
Nie wiem.
Nic nie podejrzewasz?
Nie wiem. Musimy przede wszystkim dotrzeć do tej netranerki. To jest teraz ważne. Wygląda na to, że wie o biochipie wystarczająco dużo, żeby nam pomóc.
Podobno nie wierzysz, że pomoc jest możliwa.
Po prostu znajdź tę laskę od Voodoo Boys.
Jezu, Johnny, nie bądź taki. Jesteś strasznie agresywny. Że tak powiem, jak Ani mówię, pasywnie agresywny.
Masz jakiś pomysł, jak się skontaktować z Voodoo Boys?
Popytam na mieście.
Popytam ludzi, podzwonię. To jest cholernie hermetyczny i nieuchwytny gang. Ale ktoś musi mieć jakieś dojścia do nich.
Okej.
No to powodzenia.
Dzięki.
Dzięki, Judy.
To ja dziękuję Vi. Evelyn nigdy nie potrafiła właściwie oceniać ludzi. Gdyby ci się lepiej przyjrzała, to wszystko mogłoby się potoczyć inaczej.
<clears throat> No. Mogłaby na przykład nie wkopać mnie w coś takiego, co doprowadza mnie na skraj życia i śmierci. Cywil, mieszkaniec. Ciekawe, jak ktoś niby parkuje tutaj w ten sposób samochodem. Ciekawe, w jaki niby cudowny inny sposób miałyby tutaj kolejne samochody zaparkować. Po prostu mistrz kierownicy. Bóg. Nawet bym powiedział. Nawet nie mistrz. Bóg kierownicy. Dobra, bo zacząłem już, yy, tak mi się uruchomiło er pe gowe szukanko, że poszedłem z tyłu za budynek na śmietnik popatrzeć, czy nic ciekawego tam nie ma. Yy, to oznacza, że mi wchodzi za mocno R P G. I yy, bierzemy... Mamy teraz się ogarnąć z Pacyfiką. To jest rozdrożach. Udaj się do dorwać Hellmana. No na razie szukaliśmy yy, tej babeczki. Dobra, to zadzwonimy sobie do yy, mister Handsa w takim razie.
Wie, co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boys. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
A, od razu z grubej rury.
No ba, a co się będziemy?
Voodoo Boys przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Yy, nie robisz z nimi interesów?
Nie robisz z nimi interesów?
Nie z samą górą. Zresztą oni tam wszyscy są tacy ważni, że ledwo chcą ze mną gadać. Jak chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
Mam coś, na czym im zależy.
Mam coś.
Serio? Chcesz coś opchnąć Voodoo Boys? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Okej. Mm. Czyli tak, jak na razie byliśmy tu. I głównym gangiem był Maelstrom. Na całej tej wysepce. Teraz pójdziemy... Aha, no i co chwilę odwiedzaliśmy Moxie i Tiger Claws, których wkurzaliśmy. City Center, Valentinos, Sixth Street, Voodoo Boys i Animalsi. Uuu. Czyli tu pójdziemy teraz do Pacyfiki. Daleko. Mm. Widzicie, że tu na tej części mapy wszystko prawie jest bardzo wysokie.
Kup pojazd. Makigai. Mai Mai. Makigai Mai Mai. czternaście tysięcy. Nope, myślę, że to jest straszliwy bullshit. Eee... Dobra, mamy osiemnaście minut, to sobie kończymy.